O, już wszyscy tu działają. Cześć, Alex. Cześć, Steve. Co oni tam do siebie mówią? Jeden mówi, że tam drugiemu idzie lepiej łowienie ryb niż jemu. No tak. Chyba wiem, kto do kogo. Me, me, me. Ktoś skraftował TNT. Tak, to byłem ja. Znaczy byłam. Ciągle myślę, że jestem chłopakiem, nie wiem dlaczego. Alex, nie możesz tak myśleć. Jesteś wspaniałą moją koleżanką. Może tak, może nie. Coś tam się porusza. Ha! Ta! Ha! Ha!
Co? Co? Co?
Świetnie strzela z kuszy. No, nauczyłam się. Podłapałam to od złosadnika i od szkieletora. Już taka jestem. Aha. Aha. Mi. Me, me, me. Ciekawe, co tam słychać u mojej koleżanki. U tej błyskawicy? Tak, u niej. Pa! Pa! Błyskawica! O, Alex, cześć! Cześć, jak dobrze cię widzieć.
Co tam u ciebie? No, nic szczególnego. Jestem tutaj. Może pobyć trochę u ciebie? Jasne, jasne, możesz. No gdzie on jest? Gdzie on jeszcze się podziewa? Ten generał z osadników. Uhu. No i co? Jak twojemu poszło? Nie wrócił? Jak mógł nie wrócić? Dlaczego nie wrócił? Powiedz mi, dlaczego? Ach, nie miał broni. Ech, no co jest? Teraz moja kolej. Zaraz, nie zrobiłam eliksiru. Ech. Zapomniałam, że w dzień się utopcy i zombie palą. Ech, ja nie mogę myśleć. Ach, chyba dojdzie do bitki. Jak? Hmm. Aha. Hmm. Mhm. <laughs>